Witajcie na Miłośnikach Popkultury. Dzisiaj razem z Szymonem
Witam.
otworzymy nową serię, jakby ich było mało, czyli omawianie poszczególnych filmów po kolei różnych wielkich reżyserów, a jeżeli o wielkich reżyserach mowa, no to nie można było zacząć od kogoś innego, aniżeli od legendarnego, omawianego wzdłuż i wszerz Stanleya Kubricka i wydaje mi się, że powszechnie uważanego za jeden z jego najlepszych filmów, czyli od Mechanicznej Pomarańczy. Serdecznie zapraszamy.
Mechaniczna Pomarańcza na podstawie książki Anthony'ego Burgessa, którą udało mi się przeczytać, ale niestety straciłem ją na rzecz pewnej osoby, jest deprymującą antyutopią, która prezentuje świat pozbawiony wszelkich hamulców ludzkich pośród ludzi. Ludzie są tam pozbawieni empatii, godności, dobrego smaku oraz co gorsza litości. W takim świecie pan Kuban byłby damskim bokserem numer jeden. Jest to przerażająca wizja, która miałaby prawo się spełnić na naszych oczach. Ta wizja jest cały czas adekwatna. Spotkałem się ze zdaniem, iż jest to film, ten film jest sportretowaniem świata w wizji skrajnej lewicy, skrajnego liberalizmu, w którym autorytaryzm poszedł w odstawkę, żadna inwigilacja czy też kontrolowanie przez państwo obywatela nie ma bytu, a jednostka jest przesadnie wyzwolona, co skutkuje taką degeneracją, dehumanizacją społeczeństwa, co jednak trochę stoi w opozycji do dekretów głoszonych przez środowiska liberalne. Natomiast, no właśnie, natomiast, czy pan się zgadza, panie Józefie, z tym?
Czy ja się z tym zgadzam? To zależy, ponieważ o ile rzeczywiście nasz protagonista tutaj jest kreowany na taką postać, która jest bez żadnych zahamowań moralnych, to społeczeństwo na to nie przyzwala. Tutaj no w ogóle nie zarysowaliśmy fabuły, nie wiem, czy ktokolwiek tego potrzebuje, ale jest to historia młodego Alexa, który po tym jak razem ze swoim czteroosobowym gangiem sieje, nazwijmy to, spustoszenie, zwalając tutaj bezlitośnie opis z Filmwebu, na ulicach, po tym kiedy trafia do więzienia, otrzymuje propozycję odmiany swojego życia. Więc jak już widzimy po tym krótkim opisie, w tym filmie społeczeństwo wcale na to nie przyzwala, ono usiłuje go zreformować, usiłuje go zmienić i na tym polega, nazwijmy to, cały aspekt moralny filmu, cały aspekt interpretacyjny, bo jak tu Kubricka bo w tym filmie już są wszystkie cechy charakterystyczne filmów Kubricka, można ten film interpretować naprawdę na różnorakie sposoby, przy czym oczywiście nie traci on nic z tej swojej pierwszej, dosłownej warstwy. To jest jedna z głównych zalet jego filmów, bo tak to bardzo często jest, są takie filmy, które działają albo tylko na tej dosłownej warstwie, albo tylko na tej metaforycznej, a u niego jest to wszystko bardzo ładnie połączone i bardzo ładnie zgrane. Ale no, odpowiadając na twoje pytanie, nie, nie zgodziłbym się. Społeczeństwo tutaj wcale na to nie pozwala i jednostki są tutaj hamowane, wysyłane czy to do poprawczaka, czy to do więzienia i usiłuje się je resocjalizować.
Być może to, co mówisz, masz rację, ale też podążając za tym, co mówiłeś, nie wliczając oczywiście tego kontekstu oraz przesłania na płaszczyźnie antropologii, moralności, dostrzec możemy pewien kontekst y, socjologiczny. Możemy tutaj dostrzec, że społeczeństwo jest po prostu zdegenerowane, zdegradowane. I właśnie ta terapia resocjaliz- resocjalistyczna, która ma, na te, ma za zadanie dokonać resocjalizacji naszego głównego bohatera, jest ona zaprezentowana przez władze państwa, przez rząd państwa i ona ma za zadanie zreformować. Aczkolwiek nie bierze pod uwagi to, że człowiek żywiący wstręt od teraz do czegoś takiego nie, nie sprawia tego, że do tej osoby wstręt nie będą już odczuwać osoby, które on sam skrzywdził. Jest to film na temat również relacji ludzkich. Mamy tutaj wiele relacji pomiędzy jego dawnymi pobratymcami, w jego świcie, w jego brutalnej świcie, która o zgrozo staje się taką milicją obywatelską w pewnym sensie, gdyż jako policjanci było, byłoby to zbyt oklepane, zbyt niewyraziste z jego, ofiar- z jego ofiarami, z zwykłymi cywilami oraz, z, co gorsza, z mężczyzną, któremu on zgwałcił oraz zabił żonę. Co, może, co możemy rzec? Jest to film, jak już powiedziałem, o relacjach międzyludzkich, interpersonalnych oraz to, jak one warunkują nasze całe postrzeganie. Jak człowiek z potwora może stać się bezbronną owieczką, bezbronną ofiarą.
Mm, tak, to poza tym, że jest właśnie o relacjach międzyludzkich, jest też o, tak jak napomniałeś tutaj na końcu, tym o wartości dobra, o tym, czy dobro bez wyboru nadal jest w pełni wartościowym dobrem. Ale odchodząc trochę od tych warstw, nazwijmy to metaforycznych, czy po prostu od samej tematyki filmu, warto zauważyć, że jest on bardzo brutalny, jak na swoje lata, to też tutaj napomniałeś. Został tam zakazany przez Kubricka w Wielkiej Brytanii po tym, jak pojawiły się młode grupy przestępcze, które zainspirowały się tym filmem. I do dzisiaj robi ogromne wrażenie, do dzisiaj jest bardzo hipnotyzujący, bardzo nieprzyjemny w oglądaniu, a jednocześnie bardzo zabawny. Tutaj żonglowanie gatunkami wychodzi Kubrickowi świetnie, bo mamy tu i dramat, i science fiction, i komedię. I no, mówię, bardzo mocny film.
wręcz taką otoczką obrósł już lekko legendarną właśnie takiego intensywnego doświadczenia bardzo.
Jak już wspomniałeś o powodzie, dla którego on został zakazany, to możemy tutaj właśnie wyróżnić jeszcze motyw polityczny. Kubrick tutaj przedstawia świat nonkonformistów, a raczej też na pewno nonkonformiści, czyli tacy niezależni, którzy od, odseparowują się od wszelkich ruchów, takich stają się po prostu niezależni. Mogli wziąć przykład z tego filmu, gdyż ten film o zgrozo portretuje świat, jakby wyglądało bez takich wszelkich zasad, bez żadnych reguł. I ludzie, którzy podążali duchem te, <laughs> z duchem tego filmu, jakby to nie powiedzieć, poczuli się zbyt wolni i zbyt, zbyt wielcy, żeby nie wykorzystać potencjału drzemiącego we własnej sile, we własnym, we własnym duchu, we własnej werwie do robienia rzeczy wielkich, a to, że okrutnych oraz podłych, to co innego. Ten film jest idealnym komentarzem spo- społecznym. Już właściwie do wszystkiego jest dobrym komentarzem, ale w szczególności ten kontekst społeczny, socjologiczny. Każdy kontekst jest dobry w tym filmie. Mamy tutaj właśnie kontekst taki, że człowiek może zostać wyzwolony, aczkolwiek jak możemy się potem się dowiedzieć z tego filmu, że kiedy dowiaduje się, że o, nasz główny bohater o fiasko tej, tej całej terapii, to po, podobnie, ponownie jest on gotów czynić zło, ponownie jest on gotów y, słuchać Beethovena, już nie czuje do niego wstrętu. Mimo iż to ten, ten eksperyment, ta terapia zakończyła się fiaskiem, to jednak kiedy obserwujemy coś z innego punktu widzenia, z punktu widzenia ofiary, czy też po prostu z, z osób pobliskich nam, nasze działania mogą skończyć się inaczej, mogą wyglądać inaczej i stajemy się wówczas bardziej ludzcy, kiedy sami nie czynimy tego, co złe, ale to obserwujemy.
Um, tak, bardzo dobrze, że wspomniałeś tutaj o Beethovenie, że po raz kolejny tak lekko odbiegnę od wątku przez ciebie poruszonego, bo to jest bardzo wybitny film muzycznie. Ten soundtrack tutaj bardzo często jest na pierwszym planie, bardzo często jest pod niego w jakiś sposób montowany film czy coś takiego. Zostaje w głowie bardzo dużo, bardzo długo i no, nie sposób go nie docenić, mimo że Kubrick, jak to miał w zwyczaju, nie napisał tutaj żadnego oryginalnego y, utworu, wykorzystał tylko już dawniej istniejące, to wykorzystał je w możliwie jak najlepszy sposób i film jest nie tylko bardzo dobry pod względem muzycznym, ale również pod względem wizualnym. Te charakterystyczne dla Kubricka ujęcia od dołu, kręcenie szerokokątnym obiektywem i bardzo ładna trójkolorowa paleta, która tylko wzmacnia ten jednoczesny komizm przy jednoczesnym brudzie i zniszczeniu świata przedstawionego. To jest bardzo inteligentne opowiadanie obrazem, bardzo ładne najazdy i przede wszystkim odjazdy kamery, łącznie z tym no, pierwszym, najsłynniejszym chyba ujęciem z całego filmu, mimo że cały jest tymi wypełniony, takimi bardzo kultowymi.
To wszystko tworzy bardzo dobrą narrację wizualną, to wszystko tworzy bardzo dobrą reżyserię, to wszystko sprawia, że ten film się bardzo dobrze ogląda, nie zestarzał się prawie wcale i to wszystko jest podkreślane tylko przez oświetlenie, bardzo kontrastowe, bardzo wyróżniające się też w wielu miejscach na pierwszy plan, czy to w tym też słynnym ujęciu, kiedy cztery postaci stoją na początku jakiegoś tunelu betonowego czy czegoś takiego i widać tylko ich bardzo długie cienie, czy też świecenie od tyłu. Tutaj wszystko na tym audiowizualnym poziomie jest, yy, na tym audiowizualnym poziomie jest na jak najwyższej, wyższym poziomie. Nie umiem mówić i wyszło mi masło maślane, ale rozumiecie, o co chodzi.
No właśnie, wytłumaczyłeś cały aspekt wizualny tego filmu. Nie zamierzam ponawiać tego, co powiedziałeś, jak to się zdarza niektórym. Tylko mogę, mogę tak podsumować, reasumo, raz, podsumować, reasumować, że jest to doskonałe przedstawienie świata futurystycznego, bez takich, nie wiem, latających aut jak z Jetsonów oraz świata jednocześnie antyutopijnego, czyli no wraz z postępem mającego dobre zamierzenia, aczkolwiek upadłego w summa summarum. I co, co możemy jeszcze rzec? Jak już wszystko zostało omówione, to musimy na pewno powiedzieć o Bazie, o panu Malcolmie McDowellu, który w tym filmie wspiął się na wyżyny swojego aktorstwa i stał się jedną z najbardziej pamiętnych postaci w filmografii Stanleya Kubricka. Były pogłoski o tym, że Kubrick z McDowellem stali się naprawdę dobrymi przyjaciółmi, grali tam w tenisa stołowego. A niestety Kubrick po premierze zerwał kon- jakikolwiek kontakt z McDowellem i już nie mieliśmy żadnych wspólnych produkcji z tymi, z tymi dwoma dżentelmenami, a szkoda, bo z pewnością byłyby to ciekawe kolejne role.
No, McDowell w roli takiego Napoleona, tego najsłynniejszego niedoszłego Kubrickowego projektu, byłby z pewnością bardzo interesujący, tym bardziej, że już innego wielkiego przywódcę, mianowicie Caligula, udało mu się zagrać i to z tego, co słyszałem różne opinie, wcale nie najgorzej.
Wielkiego, wielkiego przywódcę.
Wielkiego. <laughs> To co, mamy coś jeszcze do powiedzenia na ten temat?
Tylko wystawić ocenę zostało.
O, właśnie, wybacz, mi się jeszcze przypomniało. Zobaczcie zwiastun. Zwiastun to jest zupełnie osobna całość, zupełnie yy, wyjątkowe sześćdziesiąt sekund, które bardzo... Yy, można się w tym absolutnie zakochać, naprawdę. Tylko ten oryginalny, bo jest ich kilka. sześćdziesiąt, sześćdziesięciosekundowy zwiastun jest w internecie w wielu kopiach. Yy, oddaje bardzo dobrze klimat filmu, oddaje yy, bardzo dobrze to, co można w trakcie jego odczuć, doświadczyć. Także jak już wszystko żeśmy omówili, no to czas wystawić oceny. Ja daję od siebie bardzo mocne dziewięć. Jest to oryginalny film, super się zestarzał, nie sposób go pomylić z niczym innym, zostaje pod powiekami, działa świetnie na praktycznie każdej płaszczyźnie, tylko lekko za mało emocjonalnie się zaangażowałem, żeby dać wyżej.
Film ten obejrzałem cztery pięć lat temu, czyli miałem dwanaście, trzynaście, czternaście około gdzieś lat. Czy uwarunkował moje, moją całą przyszłość, czy stałem się również zdehumanizowanym człowiekiem, o ile można w ogóle nazwać człowiekiem, wątpię w to, aczkolwiek ukształcił moją wizję na temat tego, co powinien przekazywać film, jaka jest rola filmu oraz jak tworzyć film.
Tak.
Dla mnie jest to dziewiątka z sercem na dziesięć, top trzy, top dwa, może i nawet top jeden Stanleya Kubricka, jego opus magnum.
Tak, no i ty się jeszcze wzbraniasz przed Gasparem Noem, mówiąc, że to dla ciebie zbyt y, ekstremalne, skoro ty mechaniczną oglądałeś w wieku lat dwunastu.
Tak. Tak.
Gratuluję. <laughs> Jeszcze docenisz wielkiego Gaspara. Ale tak, to wszystko. Czekajcie na następne części z recenzji filmów Kubricka. Myślę, że przejdziemy wszystkie, nawet te najmniej znane. Zrobimy to dla wielkiej dziesiątej muzy. Zrobimy to dla sztuki. Nie będziemy przejmować się wyświetleniami i udowodnimy całemu światu, że sztuka i Stanley Kubrick góruje nad wszystkim. Trzymajcie się. Cześć.
Dobra. Dobra, to coś jeszcze nagrywamy z Kubricka?